Witam serdecznie, zapraszam do wykonania malutkiej serweteczki, podkładeczki. Ja mam końcówkę y, takiego kordonka, no i y, szydełko jeden dwadzieścia pięć. Na początek nabieramy sześć oczek łańcuszka. Ja już tutaj mam te oczka nabrane. Wkłuwam się w pierwsze oczko wykonane. Przeciągam nitkę przez pierwsze i ostatnie oczko. No i zaciskam. I teraz pierwsze okrążenie. Robimy dwanaście słupków rozdzielonych jednym oczkiem łańcuszka. Na pierwszy słupek nabieramy trzy oczka łańcuszka. Później jeszcze to jedno oczko na przejście. Nawijamy nitkę. No i dalej to już normalne, standardowe słupeczki. O, i ja już mam dwa. I znowu oczko, słupek. Jednocześnie staramy się ukryć tą nitkę, którą e, no, zaczęłyśmy przecież pracę. Oczko, słupek, oczko, słupek, oczko, słupek, oczko, słupek, oczko, słupek. Teraz zobaczmy, ile jest już tych słupków, bo nie policzyłam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, jeszcze cztery. Oczko, słupek, oczko, słupek i na samym końcu tylko nabieramy jedno oczko i wkłuwamy się w trzecie oczko łańcuszka. I też oczywiście wykonujemy słupeczek. O. Ok. Pierwsze kółeczko za nami. I teraz, jeżeli chodzi o drugie okrążenie, na czym polega? Trzeba najpierw przejść na ten mosteczek z jednego oczka, więc przechodzimy, przeciągamy nitkę wiodącą i tutaj trzy oczka do góry na pierwszy słupek. Nawijam nitkę, na szydełko wracam na ten sam mostek, czyli robimy dwa słupki na mostku, jedno oczko na przejście i na następnym mostku również dwa słupki. O, oczko na przejście i dwa słupki na mostku, oczko na przejście, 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 dwa słupki na tym mostku z jednego oczka łańcuszka, oczko na przejście, dwa słupki na mostku, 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 oczko na przejście, no i dwa słupki na mostku.
I znowu nabieramy jedno oczko łańcuszka i zahaczamy o pierwszy słupek wykonany w tym okrążeniu. A ja tutaj jeszcze tą nitkę muszę ukryć, bo ona mi się nie schowała i to brzydko wygląda. O, i tak wygląda drugie okrążenie. E, trzecie, e, bardzo, bardzo podobne. Znowu przechodzę sobie na mosteczek i na mostku robimy tym razem trzy, ocz-, trzy słupki, czyli trzy oczka na pierwszy słupek. I tutaj sobie jeszcze dokładam dwa nowe słupki. O, oczko na przejście i na kolejnym mostku znowu trzy nowe słupki. O, i znowu oczko na przejście, na kolejnym mostku trzy nowe słupki. O, świetnie. Oczko na przejście, na kolejnym mostku trzy nowe słupki. No i oczywiście w ten sposób działamy sobie dookoła tej maluteńkiej serweteczki. Kończymy trzecie okrążenie. Nabrałam jedno oczko łańcuszka i zahaczam tutaj o pierwszy y, słupek wykonany w tym okrążeniu. I znowu przechodzimy na mostek i na tej samej zasadzie, ale pewnie się Panie domyślają, no trzy oczka na pierwszy słupek, że tym razem będziemy robiły cztery słupki, czyli mam dwa, trzy, <clears throat> cztery, oczko na przejście i na kolejnym mostku znowu cztery słupki. No i tak działamy sobie dookoła. Kończymy już raz, dwa, trzy, cztery. Czwarte okrążenie. Nabieram jedno oczko łańcuszka i zahaczam o pierwszy słupek wykonany w tym okrążeniu. A kolejne okrążenie piąte to jest tylko oczka łańcuszka tak naprawdę. Przechodzimy sobie pomiędzy te dwa słupki, tak po środku się wkłuwamy i robimy pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zahaczamy na mostku z jednego oczka i tu robimy oczko ścisłe i znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oczko ścisłe, ale pomiędzy dwoma słupkami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i znowu oczko ścisłe, ale na mostku. O, i tak sobie działamy dookoła. Robimy takie, no płateczki można by było powiedzieć, z pięciu oczek łańcuszka. Kończymy już czwarte, trzy, cztery, nie, piąte okrążenie. Raz, dwa, trzy, cztery, piąte. Mam pięć oczek łańcuszka i wkłuwam się w podstawę tego pierwszego mostka z pięciu oczek łańcuszka, no i zaciskam nitkę wiodącą. I teraz zaczynam już sobie działać tutaj na tym sąsiednim mostku. Przechodzę na niego oczkiem ścisłym. Trzy oczka na pierwszy słupek i dorabiam słupki jeszcze raz. W sumie mamy już trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć. Na sąsiednim mostku oczko ścisłe i znowu nawijam nitkę na szydełko. Na kolejnym mostku działam i to samo, też dziewięć słupków. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i na kolejnym mostku oczko ścisłe, nawijam nitkę na szydełko i znowu zahaczam się o mostek sąsiedni i znowu wykonuję dziewięć słupków. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. O. No i tak sobie działam dookoła robótki.
I ja już skończyłam, tylko chciałam pokazać, w jaki sposób połączyć, czyli tak, tutaj standardowo oczko ścisłe, zaciskam i też zahaczam o pierwszy słupek wykonany w tym okrążeniu i też oczko ścisłe, a na samym końcu przeciągamy nitkę wiodącą, za, zaciskamy i już odcinamy. No i tak, i u mnie starczyło, jeszcze kawałek zostało tej, tego kordonka, niteczki, także o, w ten sposób taka niewielka serweteczka, więc jak ktoś się skusił, wykonał ze mną, to bardzo się cieszę i poproszę o serduszko w komentarzu.